Cześć, mam na imię Karol i witam Was w salonie online Skody. Znacie te powiedzenia, że mężczyźni nigdy nie dorastają, albo że z czasem po prostu wymieniają swoje zabawki na większe? W duchu tych powiedzonek zapraszam Was na specjalny materiał, który przygotowałem dla Was z okazji Dnia Chłopaka, który obchodzimy 30 września. Pokażę Wam, że marka Skoda ma auto, które tak samo zadowoli tego dorosłego, statycznego mężczyznę, ale także tego małego chłopca, który drzemie w każdym z nas. Zapraszam. Zacznijmy od podstaw. Skoda Kodiaq to duży SUV, prawie 4,7 metra długości, mnóstwo przestrzeni w środku, nie tylko dla kierowcy, ale także dla pasażerów, no i olbrzymi bagażnik. Poza tym to auto niezwykle uniwersalne. Auto, które świetnie czuje się na autostradzie, na trasie szybkiego ruchu, ale także kiedy zjedziemy z tej utwardzonej drogi i na przykład wyskoczymy na jakąś leśną ścieżkę czy śnieżną zaspę, to sobie też poradzi. A dlaczego? Bo przede wszystkim mamy tutaj napęd na 4 koła, mamy szeroką paletę silników do wyboru, nie tylko silniki benzynowe turbodoładowane, ale także jednostki wysokoprężne, no i oczywiście automatyczną skrzynię biegów, tryby jazdy do wyboru i tryb off-road. Poza tym mnogość asystentów bezpieczeństwa. Ale zaczniemy sobie od świateł. Top LED Matrix, a więc światła inteligentne, adaptacyjne, w pełni LEDowe. Światła, które wycinają wiązkę światła tak, aby nie oślepiać kierowców z naprzeciwka. Poza tym doskonale znany system Front Assist, a więc system, który występuje w standardzie, w każdym modelu marki Skoda. Jest to system, który monitoruje i kontroluje odległość przed samochodem poprzedzającym. Jeśli auto przed nami zacznie gwałtownie hamować, nasz samochód również jest w stanie wykonać awaryjne hamowanie. W zależności od tego, jaką mamy widoczność, jakie warunki drogowe i jaką prędkość, możemy albo uniknąć kolizji, albo po prostu auto zmniejszy prędkość tak, aby zminimalizować skutki zderzenia. No ale poza tym jest to rasowy SUV, a więc także jak już zasiądziemy za kierownicą, będziemy mieli bardzo wygodną pozycję i doskonałą widoczność. Zobaczcie, można tutaj znaleźć tą idealną pozycję pod siebie, ponieważ mamy elektryczną regulację foteli, mamy funkcję pamięci, szczególnie przydatną, kiedy współdzielimy samochód, no i przede wszystkim cyfrowy zestaw wskaźników, system infotainment, który jest bardzo ergonomiczny, łatwo się go nauczyć i niezwykle responsywny. Plus razem z cyfrowym zestawem wskaźników pozwala nam na indywidualizację tego, co widzimy przed oczami, aby te najważniejsze informacje dla kierowcy były zawsze wyświetlane.
Phonebox, a więc miejsce na indukcyjne ładowanie naszego telefonu i oświetlenie ambiente w całym samochodzie, które pozwoli nam nie tylko dostosować kolor do na przykład naszego nastroju, ale tak jak w naszym egzemplarzu, na przykład do koloru z zewnątrz. Ale Skoda Kodiaq zachwyca nie tylko kierowcę, ale przede wszystkim także pasażerów i to szczególnie tych na tylnej kanapie. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Wchodząc do Skody Kodiaq, czujemy się, jakbyśmy jechali w pierwszej klasie. Mamy mnóstwo przestrzeni na nogi, bardzo dużo miejsca nad głową, podłokietnik z miejscem na napoje, w opcji trzecią strefę klimatyzacji, rolety w drzwiach i moją ulubioną opcję, a więc okno dachowe, oczywiście otwierane, które przydaje się szczególnie w nocy, kiedy pasażerowie tylnej kanapy mogą patrzeć w rozgwieżdżone niebo. No i oczywiście nie zapominajmy o takich drobnych elementach, jak na przykład Door Protect, które szczególnie się przydaje, kiedy wozimy z tyłu nasze pociechy. Wtedy mamy pewność, że rantem naszych drzwi nie uderzą w inny samochód, czy na przykład jakiś słup czy hydrant. A w opcji możemy wybrać wersję z trzecim rzędem siedzeń. A więc wtedy, kiedy zawozimy nasze dzieci na trening piłkarski, możemy zabrać połowę drużyny i porozwozić je do domu. Dodatkowo wszystkie torby sportowe, piłki do nogi i korki też się zmieszczą w bagażniku, bo mamy tutaj aż 835 litrów bagażnika. No i jak to w Skodzie? Bagażnik jest bardzo foremny, możemy zamontować tutaj zestaw siatek, stopery na walizki i wiele innych elementów. No i zobaczcie, w Skodzie Kodiaq na przykład bardzo fajną opcją jest gniazdko zapalniczki 12 V, które pozwoli nam podłączyć na przykład lodówkę turystyczną i mamy wtedy pewność, że podczas takiej długiej podróży gdzieś na urlop nasze napoje zawsze będą zimne. A elektryczna klapa bagażnika wraz z systemem Keysifull pozwolą nam na tak zwany bezkluczykowy dostęp do samochodu, a więc nie musimy używać kluczyka, aby otworzyć auto. Wystarczy mieć go przy sobie i chwycić klamkę. No dobrze, ale to wszystko to cechy, które zadowolą kierowcę, pasażerów, dzieci. A co z tym małym chłopcem, który drzemie w każdym mężczyźnie? Porozmawiamy o tym, co unikatowego, co wyjątkowego jest w wersji RS. A jak doskonale wiecie, wersja RS to zawsze najbardziej sportowa, najbardziej rasowa odmiana modeli Skody. Więc zapraszam Was na przejażdżkę nową Skodą Kodiaq RS.
Uwielbiam siedzieć za kierownicą Skody KODIAQ RS. Trójramienna sportowa kierownica z perforowanej skóry, oczywiście z manetkami do zmiany biegów, obszyta czerwoną nitką z emblematem RS. Czerwoną nitką obszyta jest także deska rozdzielcza i te sportowe fotele. Nie tylko pięknie wyglądają, ale przede wszystkim są bardzo wygodne. Wygodnie też jeździ się tym samochodem. Skoda KODIAQ to auto, które doskonale czuje się przy wyższych prędkościach. Jest w środku bardzo dobrze wyciszona, to zasługa m.in. dźwiękochłonnych szyb. A poza tym ten samochód naprawdę daje dużo przyjemności z jazdy. No i porozmawiajmy o najważniejszym, a więc o tym, co drzemie pod maską. W Skodzie KODIAQ RS znajdziemy dwulitrowy silnik benzynowy turbodoładowany o mocy 245 koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy to 370 Nm. Prędkość maksymalna ponad 230 na godzinę. Oczywiście napęd na wszystkie koła, skrzynia automatyczna DSG. Tryby jazdy do wyboru, w tym mój ulubiony tryb sport, który zadowoli każdego faceta i każde dziecko, które w nim drzemie. No i przyspieszenie do setki. Od 0 do 100 km na godzinę w 6,5 sekundy. To robi wrażenie. Przede wszystkim ten samochód daje czystą przyjemność z jazdy. Skoda KODIAQ to rodzinny, przestronny, bezpieczny SUV. A w najmocniejszej wersji RS ma w sobie cząstkę sportowca. I tu nie tylko chodzi o te fantastyczne osiągi czy rewelacyjny silnik, ale także o to, jak ten samochód się prezentuje. Wystarczy zwrócić uwagę na ten charakterystyczny dla marki Skoda sześciokątny, muskularny grill przedni w kolorze czarnym, oczywiście ze znaczkiem RS. Na sportowy zderzak i na inne elementy stylistyczne w kolorze czarnym, jak m.in. lusterka, relingi, listwy wokół okien. Spójrzcie na felgi. 20-calowe felgi ze stopów lekkich Sagittarius z nakładkami aero, które zmniejszają współczynnik oporu powietrza, co przekłada się m.in. na średnie zużycie paliwa.
I jak zajrzymy przez te felgi, to zobaczymy czerwone zaciski hamulcowe. Tył to oczywiście czarne emblematy, w tym znaczek RS, podwójny układ wydechowy, no i czarna lotka, która idealnie kończy linię dachu. Mam nadzieję, że przekonałem Was, że Skoda Kodiaq RS to auto, które tak samo zadowoli dorosłego mężczyznę, jak i te małe dziecko, które w nim drzemie. To auto niezwykle uniwersalne. Więc panowie, życzę Wam wszystkiego dobrego z okazji Dnia Chłopaka i jeśli chcielibyście dowiedzieć się trochę więcej odnośnie Skody Kodiaq RS albo odnośnie jakiegokolwiek innego samochodu marki Skoda, salon online Skody jest do Waszej dyspozycji. Do zobaczenia!